Witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, może być tak, że macie łazienkę do zrobienia, jest to remont, chcecie mieć odpływ liniowy, ale przez wysokości Waszego odpływu do kanalizy jest to niemożliwe. Ja pokażę Wam, jak to rozwiązałem w tym przypadku. Zobaczcie sami, ja tutaj zrobiłem odpływ liniowy na podwyższeniu. Jest na wejściu malutki schodek, który stanowi taki element dekoracyjny. Na nim sobie stoją drzwi. No i oczywiście liniówka z jednym spadem jest w środku. Więc jak widać, dobrze to wygląda, więc jest to jakieś rozwiązanie tego oto tematu. Kolejna rzecz, która jest bardzo inteligentna, bo wielkim błędem jest robić na takiej małej przestrzeni szybę, czyli wejście walk-in. Najlepszym rozwiązaniem jest to drzwi po całości.